Oddajmy też na kadzidło Panu nadzieję, że Go będziem widzieć w niebie, mówiąc to śmiele. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Oddajmy za miłą miłość na dowód tego, że Go nad wszystko kochamy z serca całego. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Hej, kolenda!
Przyjmij Jezu na kolędę te nasze dary. Przyjmij serca duszę za swe ofiary. Byśmy kiedyś w niebie posiąść mogli Ciebie, posiąść mogli Ciebie na wieki wieków. Kiedyś w niebie posiąść mogli Ciebie, posiąść mogli Ciebie na wieki wieków. Jezusa narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie grać, za oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Godzinę temu. Taśmę.
Ściąga ten, nie?
Jeżeli do Betlejem pasterze, grając głośnie dzieciąteczku dali, że chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Podawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na Wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Jam jest marszałek i sługa króla Heroda. Pochodzę z rodu walecznego. Proszę więc o szacunek, miejsce i tron dla niego.
Jam jest król. Jam jest król. Wasz Herod na tronie. Mam złote berło i złotą koronę. Kłaniajcie mi się wszyscy, kłaniajcie mi się nisko, bo inaczej krwawe urządzę wam igrzysko.
Panie, złe wieści przynoszę z bólem, że narodziło się dziecię. Tak na mieście mówią, że to on ma zostać w niebie królem.
Marszałku, wezwij tu Żyda rabina.
Żydzie rabinie, król cię wzywa!
Oj, to za wysokie progi, jak na Żyda nogi.
Król cię wzywa natychmiast.
Jestem, panie.
Skąd ty, Żydzie?
Z Bukowiny.
Co tam niesiesz?
Mandoliny.
Zagraj na niej.
Grać przed królem nie przystoi, a instrument znów nie stroi.
tamten, Że tu.
Masz ty żonę?
Moja żona, toż to ona. Kiedy chorowała, to zębami gwoździe z desek wyrywała, a potem okropnie się śmiała.
A ile was jest?
No ja i stara to dwie para, dzieci czworo, to razem ośmioro.
A co im dajesz jeść?
Na rano siano, na obiad kapusty, a na wieczór gar pusty.
To gdzie ich kładziesz spać?
Jedno na stół, drugie pod stół, a reszta w kąt.
Żydzie, powiedz, jakieś Boże dziecię narodziło się na świecie?
Oj tak, panie, narodziła się dziecina w Betlejem miasteczku.
W żłobie na sianeczku. I ta dziecina będzie całym światem rządziła.
Powiadasz, będzie rządziła? Precz życie z parchami swoimi. Prędzej ujrzę śmierć przed oczami swoimi.
Przybędzie, zanim król siwy będzie.
Już nadchodzę, Herodzie. Dziś, Herodzie, widzisz marę, co wymierzy tobie karę. Za twą zdradę, przewinienie, czas na zadośćuczynienie. Oj, Herodzie, biada tobie. Dziś przyjemność sobie zrobię. Moją kosą machnę ładnie, aż na ziemię łeb twój spadnie.
Drzesz się jak opętany. Na zawołanie jestem tu. Jak ty śmierdzisz cały. Tfu! Gdzie twa chwała? Gdzie twa moc? Potańcujesz ze mną choć? Co za smrodliwa woń trupa, jak ohydna gnoju kupa. Aż obrzydzenie bierze. Jednakżem cię kochał szczerze, a tyś kochał mnie nawzajem, więc diabelskim obyczajem, gdy się piekło już otwiera, wio ze mną do Lucyfera. Moja dusza!
Moje ciało, tak nam się to spodobało.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy, aby wszyscy długo żyli, a po śmierci w niebie byli.
Druga niespodzianka, niy ksiądz mnie nie kameruje, tylko zapraszam. Ja wiem, że najlepiej z boku.
A ja mam, tak?
No.
To jest na żywo, jakby co. To jest na YouTube.
Po drugiej zwrotce będzie czas na... Dobrze. To jest taka kolęda, Największy Gazda, który nam się narodził, tak? I razem spróbujemy zaśpiewać z naszymi artystami. Tak. Mam tremę, bo to tak sobie rzecz biorąc próba jest. A i tak najlepiej to pan Krzysztof, pan dyrektor zaśpiewał w grudniu. O, tak, tyle powiem. Jedziemy. Troszkę w lewo mam się przesunąć, ale nie chcę zasłaniać tych młodzieńców. Tu lepiej, tak.
Można się bujać.
Na tym niebie gwiazdeczka świeci.
Wszyscy!
Bardzo się dziwią starzy i dzieci.
Bardzo się dziwią starzy i dzieci.
Co tam wysoko na niebie świeci?
Co tam wysoko na niebie świeci?
To chyba anioł po niebie leci.
To chyba anioł po niebie leci.
I anioł leci, a za nim gwiazda.
Anioł leci, a za nim gwiazda.
Narodził się największy gazda.
Wszyscy!
Narodził się największy gazda.
Będzie pasał owce po świecie.
Będzie pasał owce po świecie.
Do Betlejemu zaraz pójdziecie.
Do Betlejemu zaraz pójdziecie.
Tak jak powstali, tak zaśpiewali.
Tak jak powstali, tak zaśpiewali.
Kolęda, kolęda, pójdziemy dalej.
Kolęda, kolęda, pójdziemy
Poszli po świecie, rozpowiadali.
Poszli po świecie, rozpowiadali.
O narodzeniu kolędę dali.
O narodzeniu kolędę dali.
I nie się martwcie, że nic nie macie.
I się nie martwcie, że nic nie macie.
Weźcie piszczałki i mu zagrajcie.
Weźcie piszczałki i mu zagrajcie.
Czego byśmy wam tu życzyli?
Czego byśmy wam tu życzyli?
Byście wolę Bożą pełnili.
Byście wolę Bożą pełnili.
Czego byśmy wam tu życzyli?
Wszyscy! Czego byśmy wam tu życzyli?
Byście wolę Bożą pełnili.
Byście wolę Bożą pełnili.
Raz, dwa, trzy, hej! Brawo dla wszystkich!
I teraz następuje ten moment, w którym wszyscy Państwo muszą zapamiętać imiona naszych gwiazd, a wystąpili dzisiaj dla Was.
Wiktoria,
Paulina, Sara, Gabrysia,
Hania, Paulina, Milena, Nikola, Hania, Ola, Oliwia, Jagoda, Ola,
Milena,
Hania, Łucja, Zosia, Martyna, Wiola, Hania, Marysia, Maja, Nadia, Tosia, Janek, Basia, Iza, Wiktoria, Zuzia, Hania, Zosia, Michał, Bruno, Dawid, Olga, Łucja,
Blanka, Kinga
oraz kolędnicy
Marta, Gosia, Asia,
Zbigniew, o, nie działa. Zbigniew.
Bartek.
Robert. Andrew.
Marta. Jeszcze Hela tutaj.
Gdzie Hela?
I Helenka.
Wielkie brawa.
Ja jeszcze z tego miejsca podziękuję naszej kapeli, bo i bez was, i bez nas by tego nie było. Najpierw podziękuję co? Mojej żonie. I tak. Instrumenty perkusyjne Hania Szymków. Perkusja Wiktoria. Klawisze Krzysztof. Gitara basowa Małgorzata.
Altówka.
Altówka i flet.
No i
Ja się nazywam Mateusz. Jeszcze nie. Tak, z tego miejsca dziękuję Amelce za wyświetlanie tekstu. Dzięki wielkie od strony Namysłowskiego Ośrodka Kultury. Tutaj podziękowania dla dyrektora, który jest z nami, może coś powie, Krzysztof. Z żoną Ewą oczywiście. Dziękuję, wielkie podziękowanie dla Ryszarda, który się zajął akustyką i sprzętem. Dziękuję. Dziękuję tak, księdzu proboszczowi. I teraz tak, dziękuję tak naprawdę Panu Bogu. Oczywiście w trzech osobach, czyli Panu Jezusowi, bo jakby się nie narodził, to byśmy tu dzisiaj nie stali. Dziękuję wszystkim rodzicom tych super dzieciaków, bo chyba są super, bo rodzice są super. Szczególnie tym, którzy się w to wszystko zaangażowali i pomagali, bo to nie jest tylko taka godzinka, tylko to są tak naprawdę 3 dni jakichś złożeń, przygotowań. Już nie wspomnę o próbach tutaj o 20. Dzięki wielkie jeszcze raz dzieciakom, jest ich sporo i myślę, że sporo, ale i mało, może być więcej. Wielkie brawa i podziękujmy tak naprawdę sobie nawzajem, bo tak, gdyby nie my, gdyby nie wy, no to po co byśmy mieli tu przyjść? Wielkie, wielkie dzieciakom.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że w Państwa imieniu i w imieniu całej załogi Namysłowskiego Ośrodka Kultury podziękujemy tym młodym artystom wszyscy jeszcze raz gromkimi brawami, a ja pozwolę sobie przekazać upominek, który na pewno przyda się podczas jakiegoś spotkania integracyjnego dla całego zespołu. Kwiatki Świętego Franciszka. Wielkie brawa dla nich.
To co, na koniec wszyscy ukłon? Wszyscy ukłon do ukłonu. 3, 4. Dziękuję bardzo. Że coś jeszcze mogą wrzucić, czy coś? Że coś mogą do koszyka wrzucić? Coś?
Tak, ze swojej strony też bardzo dziękuję, bo jeszcze nie padło tutaj imię pana Ryszarda.
I powiedziałem?
Tak? Dobrze, ja przepraszam.
Przepraszam bardzo, jak Rysia mógłbym zapomnieć.
Pan Ryszard nas tutaj nagłaśniał, walczył, bo jakieś nas zakłócały jakieś obce fale.
Jeszcze życzenia mamy.
Jacyś kosmici chyba. Tak.
Jeszcze nie wychodzimy.
Ja też dziękuję panu
Jeszcze nie koniec koncertu. Jeszcze chwileczkę.
Krzysztofowi. Jeszcze musicie się...
Proszę zamknąć drzwi.
<laughs> Nie wypuszczamy. Tak, ja przy okazji nadaję na żywo przez YouTube'a, będzie na YouTubie naszym franciszkowym, parafialnym. Bardzo serdecznie na ręce pana Krzysztofa dziękuję całej załodze Namysłowskiego Ośrodka Kultury, którzy też tutaj poświęcili swój czas. Dziękuję wam, drodzy. Przy wyjściu będą cukiereczki, tak, dla naszych babci i dziadków i nie tylko, dla młodych też oczywiście, bo tak fajnie tutaj śpiewali, kibicowali. Zapraszamy na, znaczy nie dzisiaj, ale na próbę w sobotę o 11 jest nasza schola, można zasilić i też pięknie śpiewać, rozwijać się. A przy wyjściu można też wesprzeć małym grosikiem, jeżeli ktoś ma nawet złotóweczką, żeby uświetniać, ubogacać, rozwijać nasz zespół i naszą scholę Kwiatki Świętego Franciszka. Bardzo serdecznie dziękuję, Bóg zapłać i dobrego popołudnia.
Mogę jeszcze ja, bo jeszcze życzenia mamy.
I jeszcze życzenia.
Jeszcze życzenia. I no nie powiemy, nie złożymy Państwu życzeń, tylko je po prostu zaśpiewamy, bo głupio jakby schola powiedziała.
Wielkie, wielkie Bóg zapłać.
Tym miłym akcentem żegnamy się z Państwem. Bardzo dziękujemy za przybycie, za to, że byliście z nami, kolędowaliście. Wielkie, wielkie Bóg zapłać.
Tak, to była taka, można powiedzieć, truskawka na torcie. A jakby ktoś jeszcze chciał do tego tortu coś dodać, uszknąć, to jeszcze mamy w piątek taką propozycję. O 18 będzie msza z chórem Mundi, natomiast o 19:30 w piątek będzie koncert pana Krzysztofa Kiliańskiego, też z kolędami, pastorałkami. Zapraszamy wieczorem w piątek. Dobranoc, szczęść Boże.
Bóg zapłać.